Szanowni Państwo, w najbliższą niedzielę będziemy mieli wybory do Europarlamentu. Ktoś powie, że one są mniej ważne od tych do Parlamentu Polskiego, czy choćby do samorządu gminnego, ale myślę, że one są równie ważne. To widzimy na co dzień, nawet chodząc po naszych ulicach, to pieniądze, które zostały pozyskane i zainwestowane choćby w takie obiekty jak za moimi plecami. Tych inwestycji zrealizowanych w ciągu tych ostatnich piętnastu lat, od kiedy jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, to już jest naprawdę kilkadziesiąt, sto kilkadziesiąt milionów złotych pozyskanych środków, dzięki którym nam w Karlinie, mieszkańcom, przedsiębiorcom, wszystkim grupom społecznym żyje się coraz lepiej. I myślę, że dzisiaj trudno sobie wyobrazić sytuację, jakby wyglądało Karlino, gdyby tych pieniędzy nie było. Ale Unia to oczywiście nie tylko pieniądze, to są też wspólne wartości, które w jakiś sposób cementują społeczności wszystkich krajów europejskich. Mamy otwarte granice, swobodę poruszania się. Często się spotykamy z naszymi partnerami z gmin niemieckich, z którymi mamy podpisane umowy. W ostatnich wyborach pięć lat temu ta frekwencja w wyborach do Europarlamentu była naprawdę najniższa ze wszystkich, bo wynosiła dwadzieścia kilka procent. Średnio, jeżeli są wybory do samorządu gminnego czy do parlamentu krajowego, ta frekwencja oscyluje lekko poniżej pięćdziesięciu procent. I to na pewno nie jest zadowalające dla nas wszystkich. Dlatego bardzo gorąco proszę i apeluję. Idźmy do tych wyborów i wspólnie wybierzmy taką delegację do Europarlamentu Europejskiego, który, która będzie w sposób właściwy zabiegała o nasze polskie interesy, również nasze interesy naszej gminy. Zapraszam i zachęcam do wzięcia udziału w wyborach dwudziestego szóstego maja i zagłosowania oczywiście zgodnie z własnym sumieniem.